Dzień dobry, to ja Red, a dziś porozmawiamy sobie na temat banerów Ayaki i Shenhe, które czekają na nas już w drugiej połowie trzy pięć. I postaram wam się wytłumaczyć, dlaczego te banery to cios poniżej pasa od MiHoYo. Omówimy je sobie i ustalimy, dlaczego są tak niekorzystne dla graczy. Jeśli ci się spodoba, to wiesz, możesz zostawić suba i lajka, będę bardzo wdzięczny. No ale nie przedłużajmy, zapraszam do filmu. Żeby zrozumieć, dlaczego ten baner jest tak zły, musimy przeanalizować banery, budowę drużyn, synergię między postaciami i oś czasu. A najważniejszą rolę tutaj odegra budowanie drużyn i synergia między postaciami. Pełen potencjał Ayaki zyskujemy w duo z Shenhe i odwrotnie, pełen potencjał Shenhe wykorzystujemy w Cryo Teamach głównie z Ayaką i Ganyu. Więc możemy śmiało powiedzieć, że main Ayaki i przyszłe main Ayaki, które będą dopiero ją dropić, będą chciały też zaopatrzyć się w Shenhe. Jest to jak najbardziej poprawna i mądra decyzja. Ja zakładam, że wy, widzowie, którzy będą wishować po Ayakę, będą chciały też Shenhe do swojej kolekcji. Więc podsumowując, chcemy obie naraz. I jasne, są też niektóre osoby, które chcą tylko Shenhe do na przykład do swojej Ganyu, lub tak jak ja mainują Rozę i chcą Shenhe do Rozy, czy na przykład Giga Chada Kei. Ale pomówmy sobie o tej większości osób, które wishują po Ayakę i będą chciały też do tego Shenhe. I teraz troszeczkę matematyki. Żeby dostać dwie postacie banerowe, musimy wydać sto sześćdziesiąt wishy na jedną i sto sześćdziesiąt wishy na drugą, żeby mieć oczywiście gwarancję posiadania tych dwóch postaci. Czyli w sumie trzysta dwadzieścia wishy. Bardzo duża ilość i jasne, komuś może wypaść na dwa P T, ktoś może wygrać dwa razy pod rząd pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, spoko. Ale jeśli ktoś chce mieć stuprocentową gwarancję, to musi celować w trzysta dwadzieścia wishy. Więc do czego zmierzam? Danie dwóch postaci, które mają między sobą bardzo dużą synergię. Danie ich razem na banerach jest okrutnym ruchem. Dlaczego? Na pierwszy rzut oka ktoś może powiedzieć, ale Red, w końcu jeżeli mamy te dwie postacie razem, to możemy je dostać w jednym czasie, pasują ze sobą na banerach i wszystko jest dobrze. No właśnie nie, bo to nakłada na graczy duży wymóg dropnięcia dwóch banerowych postaci w jednym okresie czasu. A umówmy się, większość graczy ma problem z dropnięciem jednej postaci banerowej, a już nie wspominajmy o dwóch. Kolejnym gwoździem do trumny jest to, że jesteśmy po wersji trzy cztery, w której była Yelan i Hu Tao z mega dobrymi brońmi. I zakładam, że około dziewięćdziesiąt procent graczy nie ma już Wishy, nie ma Primo, bo wszyscy zawishowali. No umówmy się, kto normalny skipuje tak dobre banery. No i duża część tych graczy nie ma już żadnych Wishy, a muszą nazbierać na Ayakę i Shenhe. Ile mają na to czasu? Około czterdzieści dni. Czy czterdzieści dni to dużo, żeby zebrać około trzysta Wishy? No nie powiedziałbym. Kiedy orientujemy się, że jesteśmy w kiepskiej sytuacji, jest źle, nie bójcie się, jest jeszcze gorzej. Shenhe jest bardzo limitowaną postacią. Nie było jeszcze jej żadnego reruna, to jest pierwszy. I totalnie nie wiemy, kiedy będzie następny. Więc skipnięcie teraz Shenhe jest, no, no wiąże się z tym, że przez najbliższy rok możemy jej znów nie zobaczyć. Więc kolejny element presji nałożony przez MiHoYo. I taka osoba jest w pułapce. Bo jeżeli braknie Wishy, a raczej na pewno braknie, to co się robi w takich sytuacjach? Wydaje się kasę. Więc gracze free to play są totalnie, no, wiecie gdzie. Jeśli ktoś ma Ayakę lub ma Shenhe, to mu to lata, jasne. Ale tak samo by im to latało, gdyby Ayaka była dwa banery później lub dwa banery wcześniej. Bo gdyby MiHoYo rzuciło te postacie osobno, w jakimś przedziale czasowym, dużo większa ilość graczy mogłaby sobie pozwolić na dwie postacie razem. Na pewno byłyby dużo, dużo większe szanse. Załóżmy, że Ayaka byłaby w trzy pięć, a Shenhe w trzy siedem. Osoba, która chce te dwie postacie, robi sobie Ayakę w jednej wersji, bo ma dość czasu, by nazbierać na tą Ayakę. No, siedemdziesiąt wishy to już jest spora szansa. No a potem przez dwa patche sobie nazbiera jeszcze trochę primo i dropnie też Shenhe. Wszyscy są zadowoleni, prawda? Ale nie, trzeba zarobić, trzeba wycisnąć graczy jak gąbkę. Do piątek sobie jeszcze wrócimy, ale warto też zerknąć na czwórkę, czyli Mikę. Mika to support, buffuje on normal ataki, a głównym targetem są postacie fizyczne. A z faktu, że w grze mamy tylko jedną pięciogwiazdkową postać, która korzysta z physical damage'u, to możemy śmiało stwierdzić, że Mika pośrednio albo bezpośrednio jest skierowany właśnie do Euli. I jasne, Mikę możemy też łączyć z innymi postaciami fizycznymi, ale zresztą omówiłem to w filmie o Mice i Dei. Zapraszam, jeśli ktoś nie widział. Skupmy się teraz na tym, że Mika w żaden sposób nie pasuje do Ayaki i Shenhe. Zarówno Ayaka, jak i Shenhe nie używają normal ataków, a tym bardziej nie używają fizycznego damage'a. Ajajaj. No i teraz wyobraźmy sobie przeciętnego maina Euli. Nazwijmy go Robert. Nasz Robercik mainuje Eulę od roku. Bardzo ciężko mu się nią gra, no bo Eula jest teraz zwyczajnie na dole mety. Na Abyssie trafiają się roboty, które mają ogromny physical res, tarcze elementarne i gra się zwyczajnie tą Eulą ciężko. Cieszył się z faktu, że Eula i Mika będą razem w trzy pięć, bo dropnie sobie Mikę na C sześć i konstelację do Euli, którą bardzo, bardzo lubi. Więc w końcu Robert grałby tego Abyssa z przyjemnością i z łatwością. A nie, zaraz, Euli nie ma w trzy pięć. I co teraz waszym zdaniem ma zrobić Robert? Bardzo oszczędzał, wyczekiwał, męczył się z tym, żeby nie wishować ani na Yelan, ani na Hu Tao. Ma już dwieście sześćdziesiąt wishy. I MiHoYo mówi, że Mika będzie bez Euli. No i nasz Robert jest w pułapce. Jasne, może wishować na Ayakę aka Shenhe i liczyć na to, że Mika poleci całkiem szybko. Ale nikt nie da mu gwarancji kiedy. Mój drogi kolega ze streamów, Sajdak, ma na koncie C trzy Raiden i C dwa Sarę. Inny mój znajomy, Morgoth, dostał pierwszą Laylę po stu dwudziestu wishach. A ja sam Sarę na C sześć dostałem dopiero po dwustu dwudziestu wishach. Więc czterogwiazdkowe postacie z banerów to scam. Nie ma żadnej gwarancji, że otworzy pięćdziesiąt wishy i dostanie jakąkolwiek mikę. Może otworzyć osiemdziesiąt, dostać go na C sześć, fajnie, a może otworzyć dwieście sześćdziesiąt i mieć go na C dwa. I tym oto sposobem i Robert, i wszystkie inne mainy Euli, które chciały mieć mikę na C sześć, są zwyczajnie w pułapce. A jak już ustaliliśmy wcześniej, przyszłe mainy Ayaki też są w pułapce, bo muszą dropnąć dwie postacie banerowe pięciogwiazdkowe, a przy okazji dostaną mikę, z której nie jest im do niczego potrzebny. No umówmy się. No chyba że ktoś jest mainem Euli i jeszcze mainem Ayaki i w ogóle, no, no to może wtedy. <laughs> Następnym powodem, dla którego uważam, że ten baner to totalne dno, jest fakt umiejscowienia go w ten sposób na osi czasu. MiHoYo od dawna ustawia banery tak, by zarobić. Czy to coś złego? Nie. Skąd? To nie jest gra charytatywna. Każdy chce zarabiać. Ale wcześniej przynajmniej starali się to jakoś łączyć z fabułą, z eventami. A tutaj mamy event z Mondstadt. Duży festiwal, tak naprawdę Laten's Ride w wersji Mondstadtowej. I nie mamy żadnej postaci z Mondstadt na banerach. MiHoYo pokazał, jak dosłownie w piu, nie chcę brzydko mówić. Mają gdzieś fabułę, eventy i wszystko. Im dla nich teraz liczy się tylko kasa. Mogli pokombinować, żeby jakoś tam wepchać biedną Eulę, jakiegoś losowego Ventiego, cokolwiek. Nawet baner Diluka byłby już lepszy. Cokolwiek, po prostu, żeby była tam chociaż jedna postać z Mondstadt. A tak, to rzucili sobie losową postać z Inazumy i losową postać z Liyue, tak o. Nie wiem, może Ayaka i Shenhe przyjdą se na festiwal z Mondzie powiedzieć siema, zbić pionę i nie wiem, dwa dialogi zamienią. I wtedy będzie, a widzicie, są w Mondstadt evencie, czyli ma sens złożenie banerów. Ale po pierwsze, wątpię.
Po drugie, byłoby to tak bez sensu, że ja nie, nie. Jestem załamany, naprawdę. O ile wcześniej, po jak się pojawiał w jakimś questie, w evencie, na przykład Yae Miko, to miała swój banner, jak pojawiał się Itto, to też miał swój banner, było to jakoś powiązane. A tutaj, a, chcemy zarobić, to wrzucimy sobie losowe postacie pod zarobki, jeszcze tak zespolone, żeby gracze musieli wydawać kasę, żeby dropnąć dwie sztuki. A rzucimy jeszcze czwórkę, która pasuje do totalnie nie tej piątki i wszystko będzie banglało. No dobra, ale ktoś będzie może chciał bronić ten baner, mówiąc, że A. Shenhe nie było dawno. B. Ayaka ma swój skin i przydałoby się, żeby był baner Ayaki, żeby ten skin jakoś miał sens. C. Na banerze w końcu jest Mika z Mondu, więc są postacie z Mondu. Więc po kolei. To, że Shenhe nie ma swojego baneru od dawna, to jest żaden argument, bo Eula nie ma tego baneru jeszcze dłużej. Więc ten argument jest totalnie bez sensu. Propos skina. Kogo to obchodzi? Tak szczerze, kogo obchodzi jakiś durny skin? Czemu go nie było w trzy cztery, skoro skin wszedł w trzy cztery, to dajcie baner Ayaki w trzy cztery. Hooker skin, przysięgam, kogo to kurde obchodzi? Jak chcieli łączyć Ayakę ze skinem, to mogli dać baner Ayaki w trzy cztery. A ktoś teraz mi powie, że w trzy cztery był Latan z Raid i musiała być postacie z Liyue, to go chyba strzelę, naprawdę. Bo jak jest Latan z Raid, to mają być postacie z Liyue, ale jak już jest event w Mondzie, to już nie musi być postacie z Mondu, bo po co? Więc mówienie, że skin Ayaki to baner Ayaki, nie, to, to, to jest argument z czapy. A propos tej czwórki, biednego Miki. Kogo obchodzą czwórki? Oni rzucają czwórki losowo i mają to gdzieś. Kiedyś myślałem, że piątki i czwórki są mocno powiązane. To znaczy, jak jest jakaś konkretna piątka, to są konkretne czwórki, które fajnie pasują do tej piątki. Żeby gracz, który wishuje po pięciogwiazdkową postać, miał też fajne czterogwiazdkowe postacie do niej. I może rzeczywiście kiedyś tak było, nie wiem, Ito Goro, Raiden Sara, fajnie. Ale coś czuję, że to się właśnie skończyło na naszych oczach. Śmiesznie będzie, jak będzie baner Euli za wersję albo dwie wersje i nie będzie tam Miki, to już w ogóle będzie impreza. Mika nie ma nic wspólnego z Ayaką i Shenhe. Na ani płaszczyźnie lorowej, ani na płaszczyźnie gameplayowej nic wspólnego ze sobą nie mają. Pora by wam wyjaśnić, czemu MiHoYo tak postąpiło. Jak sobie już ustaliliśmy, MiHoYo chce zarobić i to dużo. Honkai Star Rail już za rogiem. Trzeba mieć dużo kasy, żeby zainwestować w kampanię reklamową. Nie zdziwcie się, jak zostaniecie zasypani reklamami. Niektórzy już mają sporo reklam z Honkajem. Ludzie wysypali się i z kasy, i primo na banerze Yelan i Hu Tao. MiHoYo chce powtórzyć tą sytuację w trzy pięć. Tylko na banerze Ayaki i Shenhe. Wydoić z gracza wszystko, co się da. Ostatnie krople pieniążków. Znając życie, ekipa od analityki i spekulacji zysków, ogólnie prognoza przychodów policzyła, że baner Euli i Albedo nie zarobi tyle, ile oni potrzebują. Dlatego postanowili zrobić małą roszadę i wymienić Shenhe, Ayakę i Eulę i po prostu pozamieniać te postacie. Eulę odsunąć na dalsze plany, a z nas wyciągnąć jak najwięcej kasy. Bardzo smutna sytuacja. Ja się szczerze modlę, żeby okazało się, że to jest jednorazowy skok na kasę z powodu Honkaja i potem się już uspokoję i wrócimy do normy. A jeśli nie, to Genshin wkrótce zamieni się w straszne miejsce. Już powoli się zamienia. No, ale myślmy optymistycznie. Będzie dobrze. <laughs> Będzie. Na pewno, na pewno będzie. No nic, osobom, które przygotowują się na wishowanie i na Ayakę, i na Shenhe, ślę duże powodzenia, bo naprawdę potrzebujecie tego. Oby w kilka wishy wypadło wam wszystko, czego potrzebujecie. A Eula mainom, eh, no, współczucie. Duże, duże współczucie.
Bo też jestem poniekąd mainem Euli i też jestem smutny. Ale ja mam już inne problemy z Deją. No ale nic, liczmy na to, że będzie lepiej, a Fontaine okaże się totalnym bangerem i wszyscy będziemy zadowoleni. Jeśli ci się spodobało, zostaw suba i lajka, będę bardzo wdzięczny. A z wami będę się już żegnał. Pozdrawiam.